Panie trenerze, gratulacje za zwycięstwo. Pierwszy raz w tym roku mam okazję panu gratulować po meczu, po meczu domowym. Jakie to uczucie? Pan już chyba zapomniał, jak to się wygrywa tutaj na dołku.
No tak, tak, tak. Nawet y, śpiew w szatni był po takim długim czasie i, i no cieszymy się, cieszymy się bardzo, tak jak mówię, no jesteśmy już ugotowani fizycznie.
Mm.
Szósty, szósty dzień od, od finału, trzy i pół meczu tak naprawdę, prawie przejechane tyle kilometrów i to było dzisiaj widać. Pierwsza połowa kontrola, wszystko w porządku, druga połowa kompletnie odcięte.
Mm.
No cierpieliśmy, żeby to dotrzymać, wszystkie zmiany, pięć zmian zrobiliśmy, ale jak się robi tyle zmian, to, to, to nigdy nie gdzieś tam, rzadko jest tak, że, że łapie się rytm grania i, i tak, tak, ten poziom grania jest taki sam, bo to nie jest, nie jest łatwe. Natomiast no, gratulacje dla zespołu za, za, za ten heroizm tak naprawdę, e, bo, bo tak jak powiedziałem, no, jeśli chodzi o drugą połowę, no to, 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 to tylko przetrwanie, nie?
No oprócz Andrzeja Króla, bo znowu hasał. Miałem wrażenie i jakoś mu nie było mało, ale to już tak pół żartem, pół serio.
Nie, to, to prawda.
Trenerze, ta pierwsza połowa to była taka Lechia, mam wrażenie, której dawno nie widzieliśmy tutaj w Zielonej Górze. Mimo tych problemów fizycznych naprawdę zdominowaliście Foto Higienę. W zasadzie no nie mieli argumentów, okej, poprzeczka, ale, ale poza tym no nie mieli argumentów, a, a wy wyglądaliście naprawdę, naprawdę fajnie i dawno tak nie wyglądaliście przy, przy, przy Sulechowskiej.
Tak, to prawda. Szczególnie mi się podobał ten, to faza meczu do, do jeden zero.
Mhm.
To, to tak jak powiedziałeś, to, to było to. Po jeden zero znowu troszeczkę nerwowości, gdzieś tam, okej, trafiliśmy na, na dwa, ale tak, generalnie pierwszą połowę trzeba być zadowolonym, bo, bo, bo była kontrola na piłki i tak naprawdę oczywiście tam przeciwnik jedną sytuację miał, ale generalnie, generalnie to jest to, ale druga połowa, no to już całkowicie inna historia.